Hej, cześć! W tym odcinku znajdziesz to. Dobra, zbierajmy zęba. Trochę i też tego. I teraz błagamy Bogusa Losusa o głowę z biedrę. Bogu Losusie! No i lekkich ataków z nienacka. O kurcze! Witam Cię na kanale QuestMaster kropka p l. Ja nazywam się Udek, a w dzisiejszym odcinku zabiorę Cię na zdobycie mleczaków, jak i mega mleczaków. No i musimy niestety ubić Biedronkę, bo potrzebujemy jej głowy do zdobycia siekierki drugiego poziomu. Ale zanim ruszymy do pierwszej lokalizacji, tam na dole wciśnij suba, w komentarzu napisz, gdzie są jeszcze kolejne zęby, które może już pominąłem, a nie zauważyłem. No i czy odcinki Ci się podobają. A my ja zabieram Cię w pierwszą lokalizację w mrowisku czerwonych mrówek, tam się widzimy. No dobra, to wskakujmy do dziury, tam zbierzemy sobie miętówkę i bodajże chyba solidny kwarcyt. Dobrze mówiłem. Ciapnijmy go od razu. I miętóweczkę sobie zbierzmy. Dobra, widzimy się zaraz przy zębie, dalej w czerwonym mrowisku mrówek. Jesteśmy już przy pierwszym zębie w mrowisku czerwonych mrówek. Łomiemy go młoteczkiem. No i mamy nasz pierwszy mleka, mleczak trzonowy. No dobra, ja sobie tu jeszcze obejdę mrowisko, ale z tego co kojarzę, tak na dziewięćdziesiąt pięć procent nie ma tu drugiego zęba, więc widzimy się przy następnym zębie, a lokalizacja prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt procent burger, tam jest takie tajne, małe, fajne pomieszczenie. To zoba. Szłam sobie właśnie do burgera. Już, y, sobie kroczyłam tą drogą, zbieram sobie tu żołędzie. A tu pod puszką, proszę Państwa, biały ząbeczek jest nasz. Więc posilmy się nim. Rozłupmy go. No i mamy drugiego mleczyka trzonowego. I teraz lećmy do tajnej skrytki, do burgera. Tam się widzimy. Witam Was znowu, kolejny raz. Jesteśmy praktycznie przy ząbku. Yy, nie poszedłem od razu do zęba i nie pokazałem tylko zęba, bo nie, nieliczni mogą nie wiedzieć, gdzie tak naprawdę on leży i jak się dostać, i może nikt nie miał ochoty nigdy tam się dostawać. Jesteśmy w głównej części burgera. Odbijamy tu w lewo, idziemy przez rozbitą szy- szybkę, bierzemy se pochodnie w łapkę, przechodzimy po krawędzi sobie naszej kłody. Znajdujemy się tak naprawdę w mrowisku, starym mrowisku. Bierzemy sobie odłamki. No i witamy nasz biały zębie. Cześć, siemano.
Pochłaniamy zęba. Wchodzimy sobie na dół. Bierzemy solidny marmur. I tu po prawej, od góry, czyli tu mieliśmy solidny, jest kolejny schabi, owadzi stan, motyw. Na pewno nam się przyda. A ja zapraszam Was do kolejnych zębów, które niestety będą już albo w fontannie, albo w żywopłocie, ale sądzę, że najpierw zrobię gdzieś tam fontannę, bo tak naprawdę będę musiał się od niej cofnąć do tajemniczego przejścia, które niechcący znalazłem. Tam się widzimy. Także tak, szedłem sobie spokojnie, nie zdążyłem nawet włączyć nagrywania, bo teraz przy bazie jestem. No i dwa małe dziwolągi mnie zaatakowały. Fajnie. Nagle zobaczyłam jednego małego, o tego skurczybyka, a później na ryjek mi skoczył ten wielki. Jeszcze we mnie pluje. Skurczybyk mały. No nie... Skurczybyku. Niestety nie będziecie mieli początku. No mówię, dopiero z domu wyszedłem. Jeszcze się zastanawiałem. Mówię, dobra, zaraz włączę, przecież nic się nie będzie działo. Ale jak widać, <laughs> można niestety oberwać mordę, jak się tylko ruszy kawałek obok domu. Ale dobra, na szczęście nic mi nie jest. Szyję. Nagrywanie zostają włączone właśnie dla takich chwil. I widzimy się w fontannie dla ptaków w żywopłocie. Nowa mutacja wpadła. Mamy to. O, ta. Jeszcze wyrzuciłem igły komara. Dobra, widzimy się za chwilę. Albo jednak i nie. Mamy larwę. O! Chodź, mały skurczybyku. Dobra. Teraz z nią łatwiutko. No dobra, zróbmy tą następną. Ta biedronka już kusi, ale no... Chciałabym jednak wypełnić się tymi zębami. O, no i nowy posterunek widzę. Zobaczmy jeszcze tylko w tym. Cześć, cześć, biedronka, cześć, cześć. Fajnie, fajnie. Jest tu wejście. Nie no, nic nie ma w tym. Mamy tam dużo punktów, ale to jeszcze nie czas na wydawanie. Dobra, widzimy fontanna dla ptaków. Tam będę ja, tam wy będziecie. Wy. No chyba, że na ryj znowu coś mi wyskoczy. Bo naprawdę, w tym trawniku, co tu się dzieje, to na mikrosekundy to wszystko może się stanąć. Dlatego na pewno się będziecie wtedy z łódkiem widzieć. No dobra, także ruszajmy na fontannę łapać kolejnego zęba.
Cmyr, cmyr. Oby nas komary tylko nie zabiły, bo nie chcę mi się z nimi walczyć. Ogólnie jest już godzina osiemnasta. Nagrywam tego dnia, kiedy wychodzi zaraz Grounded dwa. Grounded. Więc tak naprawdę już nie mogę się doczekać, kiedy wyjdzie i kiedy będę mógł zobaczyć, co w dwójce tak naprawdę będzie się działo. Dobra, zbierajmy zęba. To jest mega mleczak trzonowy. Na górze raczej nic nie było, z tego co pamiętam. Jeszcze sobie tylko szybko zobaczymy. Ale nic nie było, raczej nie. Dobra, widzimy się obok wejścia tajemniczego, które znajduje się tu oto przy tym fajnym, marmurowym, kamiennym płocie. Dobra, ja skończyłem z fontanny. Od fontanny naprawdę tak naprawdę w przód, czyli obok tego płotku znajduje się tajemnicze przejście. Te przejście będzie tylko i wyłącznie aktywne, kiedy zrobiliście żywopłot. Na wcześniejszym dostępie go niestety nie ma. Dopiero ostatnio go obczaiłem, kiedy zbierałem sobie jagody i troszkę zabłądziłem, ale nie wchodziłem na górę, więc tak naprawdę nie wiem, co mnie będzie czekało, czemu drzwi się otworzyły. To było dosyć dziwne. Dobra. O, fajnie będzie nas czekało, fajnie. No to co, tam krzyżaczek to był, tak? Łąkowy. Dobra, widzę surową naukę. Na tą surową naukę bym zapolował. Nie, no musimy go się go pozbyć, bo inaczej tego nie widzę. Ja sobie przestawię tylko szybciej na... Oj, ja pozmieniam ostatnio i teraz widzicie. Na szybko. Łuczek, chociaż może nie będzie potrzebny. Nie, no i tak będziemy musieli... O, jeszcze skabik, albo może jakieś rzeczy, które chcą nam powiedzieć. Dobra. Bierzmy surową. Bierzmy schaba. No, to kaseta. Dobra, gdzie jest ten pająk? To jest na górze.
Material properties of the hedge berries as I
Dobra, niech se to leci, a my się z nim pobujemy, bo
Wait. Explain.
jakby z nami się nie... O, ma marmur. Dobra, tylce go. No bierz go. Oj, nie udało mi się zablokować. Dobra, jest blokada. Dobra, drugi raz, ale... Jeszcze kawałeczek. No, kurczę, nie mam tego. Staminy już. Poszła ładna blokada. Dobra, chyba. Ubiliśmy skurczybyka. Świetnie. Weźmy ten marmur, bo już nam nic nie przeszkodzi.
Dzień dobry, marmurik. Marmurunio. Tu jest wejście na górę do labi- e, labiryntu. Laboratorium. To nas tu jeszcze czeka? O, jest pajączek, okej. Włókno roślinne. O, surowa nauka to... O, jeszcze jest jeden skurczybyk. Widzi nas? Jeszcze chyba nie. Dobra, to zbierzmy sobie jagodę. To ją wysuszymy później. Dobra, bierzmy... <gasps> Jest ząb! Tego nie widziałem. Nie, zająłem się tylko, że pająk był i nie widziałem zęba. Świetnie, to mamy jednego więcej do kolekcji! Tego się nie... To były dwa jednak. Myślałem, że tylko jeden go broni. O, mnie dziabnął. Dobra, teraz blok. Teraz. Kurczę, za późno. Kurczę, przyszedł drugi. O, dobra, poszła blokada, dobra. Ale... Kurczę, nie, zatruł mnie. Mam nadzieję, że nie zginę. Teraz. Dobra. A czemu na trzy razy atakował? Dobra. Jezu, nie żyję. Już myślałem... Nie no, schodź ta trucizna. Dobra, aż mi tętno podskoczyło. Mamy dodatkowego zęba, proszę państwa. Ekstra. Jest, mega mleczak. Jaki mega? Mleczak trzynowy. Chciałbym mleczaka. Mega. Dobra, weźmy sobie te kokonki. Bo ja tam w sumie potrzebuję tej nici, bo już całą żem wytworzył. Po prostu te małe to mnie tak dener... Jezu, jakiś większy się przestraszyłem. No chodź. Czasu nie ma. Bierem drugi. O, mistrzostwo blokowania. Proszę państwa, odblokowano mutację. Ja blokować lubię. Dobrze. Poszło wszystko, zebrane tu. Jeszcze ta jedna pajęczynka. Czy wszystko już tu żeśmy odkryli? Raczej tak. O, jeszcze tu kwarcyt widzę. Weźmy kwarcyt. A jak nic tu już nie spotkam, to idziemy na górę do zębów. Tam bodajże jest... To chyba była tarczówka. Nie no, nie będę się z nią bił. Tak, tarczówka. Nie no, nie będę się na razie tam zapuszczał. Więc tu już chyba wszystko. Dobra. Tak? Czy jeszcze tylko skoczę sobie parę razy? Tu było wejście, a tu byliśmy w tym środku? Że pajęczyna z tej strony? A tu jeszcze pająki w ogóle nieżywe. To moje są? Nie wiem, ale je weźmy.
Dziwne, że one tu leżą. Jakby spadły z góry? Hm. Dobra, wezmę sobie jeszcze tą pajęczynę. A my widzimy się na górze. Adios. Takiego spotkania na wejściu się nie spodziewałem. Fajnie mnie powitali w laboratorium. No tak, jeszcze więcej was. Ja myślałem, że tu wejdę. No jeszcze mnie zatruł. Ja myślałem, że tu wejdę sobie po zęby. Nie swoje oczywiście. Ale zaraz może tak być, że i swoje. Dobra, nie żyję. Wejdę sobie po zęby, zbiorę. Później skończę odcinek. No matko, ile ich jest tu? Nie no, muszę coś zjeść jeszcze. Dobra, zjedz, zjedz.
Chow down.
Ty zje- O, dobra, życie. A tu ja nie wiem, co tu się dzieje. Co tu się odwaliło? Strasznie mnie przywitali. Jak tak dalej będzie, to zęby jednak będę swoje zbierał, a nie te, co potrzeba. Dobra, jednego zęba mamy tu, drugiego na górze. Tyle pamiętam. Napiszcie w komentarzu w razie czego, czy jakiś pominąłem. A tu tam, co tam jest? Jakaś bateria? No to tam, gdzie byliśmy. Tego nie kojarzę, zdzierstwa. I mikser. Coś tego chyba nie kojarzę. Albo tam byliśmy na górze. No, bierzmy mleczaka. Ale teraz mega mleczaka. O, widzę, tam osa pływa. Pływa. Chodzi na górze. Czy my możemy wejść tu na górę? Teoretycznie tak. W praktyce? Może się to źle skończyć? O, jagoda. Dobra, znajdę wejście na górę i widzimy się przy drugim zębie. E... Aha, dobra. O kurcze!
I've been poisoned.
Nastała taka nietypowa sytuacja. Ja nie wiem, jak on tu skoczył. Ja zginę.
Rub time.
Dobra, jednak może nie. Ja nie wiem, jak on się tu dostał. Chciałem tylko pokazać, że skurczybyk na drodze mi stanął. No ale ja go nie ubiję chyba.
Płynąłem sobie i chciałem wyjść, a on nagle na mordę mi się pojawił. Mówię, a nagram. Mówię, przepłynę tutaj na tą tą. Nie, no nie starczy mi strzał. Mówię, nagram, mówię, nietypowe spotkanie. I yy, poczekam, aż odejdzie. Przy czym, jak widzieliście, skoczył mi na mordę. Nie starczy mi strzału, nie ma takiej opcji. Ile mam jeszcze? trzydzieści sześć. On nawet połowy życia nie ma. Dobra, nie mam tej staminy. No tylko, no nie wiem, później najwyżej podejdziemy, jak będzie miał mniej życia. Czyż jak teraz ja do pogońca podejdę, to ja na dwa strzały jestem. Wezmę sobie jeszcze ten bandaż. Tak, no i jeszcze jak... U matko, się przestraszyłem. Ja pierdzielę. Ja nie wiem, czy on może tu skoczyć, czy nie. Ja bym chciał tam podejść po te... Ile jeszcze? dziesięć strzał, okej. Podszedłbym pod te strzały właśnie. Aż mi się ręka cała spociła ze stresu. No zaraz będzie koniec strzału. Czekaj, sobie przestawię strzały tu. O, szesnaście. Dobra. szesnaście strzał, to coś więcej jest. Może nam się uda pierwszy raz pogońca udupić. Ile tam? dziesięć. Teoretycznie nie tak powinna wyglądać z nim walka, no ale jak się napatoczył i tak stanął, że skoczył mi na mordę, to czemu nie? Ostatnie dwie. No nie. Halo, jeszcze jedno. U, u, u. Nie, tam nie. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu. No teraz ci już nie odpuszczę, muszę cię wymotać. Musisz mi dać jad. Jad z pająka. Jeszcze ze cztery strzały. Dwa. Trzy. Cztery. Serio. Pięć. Mamy pierwszego pogońca, proszę państwa. Pozbieram sobie tylko strzały. Mitrydatyzm. Mam jakąś nową mutację. Ile strzał? Ja wszystkie strzały prawie dwa razy w niego musiałem dupnąć. Tu są jeszcze strzały, tam są jeszcze strzały. Gdzie one są? Tu. Dobra, oskurujmy pierwszego pogońca. Matko boska, jak on wygląda. To co? Zbieramy. Pierwszy raz pogońca. Pajęczy kieł i pajęczy jad. Udało nam się zdobyć po dwa razy. Iście.
Dokończcie sobie sami, oczywiście, bo nie mogę. O ile wie ktoś, o co chodzi. Dobra, widzimy się w domu. Uzupełniamy zęby na swoją potęgę, żeby właśnie taki pogoniec już nie bał mnie tak bardzo, że prawie narobiłem w portki. Widzimy się w domu. Adios. Jestem już w domu. Odstawiłem rzeczy wszystkie. Ogólnie tam jest Biedronka. Chyba prosi się już o wpierdziel. Więc idźmy szybko, rozdajmy punkty z zębów. Bo mi się przycięło. Idźmy, rozdajmy z punkty zębów i miejmy nadzieję, że... O, tu jest jeszcze druga, proszę państwa. Dobrze, dobrze. Niech się znajdują, bo musimy ich zaraz pożreć. No i mamy ten kiełk oraz jad z naszego pogońca, którego przed chwilą ubiliśmy. Zobaczmy, co tam z tego będzie. Całkiem sporo. Cały wypchany pogoniec albo deklaracja ścienna też z pogońca. A z tego jadu? Zatruta strzała. Serio, tylko tyle po walce z pogońcem. Dobra, mamy nowy poziom. Wow, włócznia z żądła. Wszystkie pszczele na golenice, maska i naremniki, które już mamy, w sumie, z które odkryliśmy w mrowisku czerwonych mrówek. No i komarą, którą już latamy. A to nic, ale zawsze coś tam z nauczki. Znaczy, nauczki, mózgomocy wpadło. Dobra, wydajmy to. Pięć zwykłych mleczaków, dwa duże, zajmijmy się tymi dużymi. Ja dalej bym poszedł z zasoby, prawdopodobnie. Albo te przedmioty do spożycia, ale jeszcze w zasoby. Weźmy sobie. Następne pewnie będzie te rozmiar przedmiotów do spożycia, chociaż te strzały też kuszą. Dobra, na pewno ja idę w kondycję, na pewno idę w zdrowie, więc to sobie już rozdajmy. No i teraz są dwa. Utrata z głodu pragnienia, jeszcze mnie to tak nie męczy. Z leczeniem też w miarę sobie daję radę. Mutacja chyba jeszcze nie będzie na tym etapie potrzebna, a wiem, że na pewno zaraz zdobędę następne zęby, więc sądzę, że przed stawem, przed tym laboratorium wezmę sobie na pewno jeszcze raz zdrowie, które powiększymy na pięćdziesiąt pięć plus, więc bierzmy zdrowie. Dobra, jesteśmy lepsi jeszcze, mam nadzieję. Dawać mi teraz tą biedronę. Jeżeli nie znajdę jej przez parę sekund, oczywiście spotkamy się, o nie to, spotkamy się, jak już ją znajdę. Chociaż spróbuję ją po skanerze tutaj ogarnąć, ale przecież nie mam żadnych rzeczy. Biedra?
No nie chcę. Jaki płatek? Nie, no nie, nie będę mógł znaleźć, no bo w sumie nic od niej nie mamy. Dobra, no to na własną rękę szukamy biedry. Ona tu była. Szła w prawą stronę. Więc oby dalej tam była. Szukajmy jej. Dobra. Drodzy mili. Jak będzie na horyzoncie, nie będę ją bez was atakował. Tam się widzimy przy Biedrze. Nie w sklepie. W grze Grounded. Przy Biedronce. Ja już widzę swoją pierwszą Biedronkę. Jak i waszą. Ale chyba mnie przycina. Ktoś się z nią już bije. Proszę bardzo. To pomóżmy mu. Ale trafił pierwszy raz. No ja pierdzielę. O nie, strygowała się na nas. Kurczę. Wiem, że po nogach trzeba ją walić. Dobra. I oby, oby. Proszę, trzymajcie kciuki. No i tyle. Ja bym chciał tą głowę. Halo. Tą głowę chcę. Dobra, szukam następnej Biedronki i nie wypadła mi niestety głowa. Wypadła mi tylko część Biedronki dwa razy. Idę na poszukiwania. Dobra, dzisiaj jest lekki farcik, mamy drugą Biedrę. Bierz, bierzemy się za nią. I teraz błagamy Bogusa Losusa o głowę z Biedry. Bogu Losusie! Aha. Widzieliście to? <laughs> Dobra. O ty, chamie. Po nogach, po nogach. Po nogach. O ty, chamie. Chodź tu. Dobra. Dawaj nogi. Jakie... Koniec? Już? Nie no, hit jakiś. Znowu części Biedronki. To jest... A, po prostu... Dobra, szukamy trzeciej Biedronki. Let's go! Zapomniałem, że nie miałem włączonego nagrywania. Przeanalizowałem sobie, bo znalazłem po drodze posterunek terenowy. No i chciałem, że tak powiem, znaleźć tą Biedronkę, bo chodzę i chodzę chyba od dziesięciu minut i nie mogę jej znaleźć. Nie no, tak z pięciu, no powiedzmy. No i chciałem przeanalizować, no i tak patrzę, mówię do was, mówię, kurczę, nie nagrywa mi się. Mówię, dobra, włączam. Więc przeanalizowałem części Biedronki i wypadły z tego cały setup z Biedrony, klej naprawczy i wypchana Biedronka.
No i mózgomoc. I teraz zobaczmy, czy da się znaleźć biedronkę skanerem. Jest. Dobra. Szukaj. No i gdzie jest biedronka? A jak tak wezmę? Aha, dobra. Czyli zróbmy tak. Aha. Pierwsza biedrona jest dopiero tu. Albo tu. Ale bliżej jest ta, ta tu, czyli ona mniej więcej tak się przemieszcza. Dobra. Obyśmy zdążyli przed północą. <laughs> Hehe. No przed wzrokiem, żebyśmy widzieli, gdzie ją napieprzamy. dwieście metrów. To już przejdźcie się ze mną. Już nie będę ciął tego. Mam nadzieję, że jednak wypadnie ta głowa. I uda nam się pozytywnie zakończyć odcinek, zdobywając drugi poziom siekierki. Dobra, nie widzę, żeby się tam nic poruszało. Ale to mi się zdaje, że jest terytorium pająków. Chociaż nie, nie, to jest to z sokiem, dobra. Tu są y, małe czerwone skurczybyki. Jest biedra. Dobra, mamy ją. Wezmę ją z daleka najpierw. O, mnie przycięło. Ja wiem, czemu mnie przycięło, a wy zobaczycie już niedługo na kanale, dlaczego. Kurczę, słyszałem tarczówkę. Oby nie wskoczyła tu nam na mordę. Kurczę, ole mnie dziabła. Uhuhu. Ja nie mam już jedzenia. Przepraszam, muszę to zobaczyć. Nie mam żarcia. Bandaże, tylko bandaże. Dobra, chyba bandaż szybko jednak, nie chyba. Dobra. Dobra, do trzech razy sztuka, prawda? Jest, mamy głowę z Biedronki. Dobra, uciekamy do domu. Nie bijemy się już z tarczówką, ale słyszę, że tam gdzieś na łyjek chciała mi wyjść. Robimy drugą, drugą setę, chciałem powiedzieć. No, drugi poziom siekierki. I kończymy ten odcinek. I sądzę, że na pewno już w kolejnym odcinku wskoczymy na główkę do naszego stawu. Tam przy laboratorium, w żyw-, nie w ży-, no w sumie w żywopłocie i praktycznie w dębowym laboratorium. Gdzie to było? A jest. Owadzi topór. Wytwórz. Weź go do łapy. Gdzie jest? Tu. E, pokaż się, jak wyglądasz. No, kozacko.
Dobra, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że gameplay wam się podobał. No i może przydał wam się, gdzie były złote ząbki, czy też białe ząbki, których jeszcze nie znaleźliście w tej grze. Ja dziękuję za to, że jesteście. Trzymajcie się. Dobrego dnia. Wielka piona. Cześć!